Przy tym unboxingu będzie Monster Ultra Red. Więc tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj mamy logo Monstera. Napisane jest, o jakim smaku jest to Ultra Red. Skład produktu. Wartość odżywczą. Zobaczcie, że produkt się przetwarza i zobaczcie, że w środku jest pół litra. Kod kreskowy. Aczkolwiek z tyłu macie datę końca świata. Więc tak, teraz możemy przechodzić do otwarcia. Znaczy, znaczy otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać, prezentuje się produkt po nalaniu. Aczkolwiek teraz możemy przejść do przetestowania produktu. Ma on, jak widać, taki kolor yy, czerwony. Dobry jest. Smakuje on tak, jakbyście pomieszali Piccolo z zapajem ekipy. Ten smak jest taki nietypowy. Więc tak, tutaj macie cenę, a jest to dziewięć dziewięćdziesiąt plus koszty dostawy. Aczkolwiek tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że ma naturalny, truskawkowy smak. Aczkolwiek tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że odbija się po wypiciu. Więc tak, teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę dziesięć na dziesięć, ponieważ jest naprawdę smaczny. Jak coś, link do tego Monstera macie w opisie. I na to koniec i pa pa!